Dzień dobry, Daniel Źródlewski, witam serdecznie na spotkaniu prasowym poświęconym trzeciej edycji Markowego Festiwalu w Świnoujściu. Od najbliższego czwartku, czyli trzeciego sierpnia do soboty, do piątego sierpnia, wielkie artystyczne wydarzenie w Świnoujściu, w mieście na czterdziestu czterech wyspach. Opowiemy Państwu o tym wydarzeniu. Lidia Masłowska, dyrektor Miejskiego Domu Kultury w Świnoujściu, oraz Paweł Sójka, zastępca prezydenta miasta Świnoujście. Mamy taki już chyba przez praktycznie osiem lat przyjęty sznyt naszych spotkań prasowych, że najpierw przedstawiamy, co się wydarzy, po to, by i Państwo, i Państwo mogli odnieść się do e, wiedzy, do sznytu e, tego wydarzenia. Więc pozwolicie, że rozpocznę. E, Markowy Festiwal. E, Ta nazwa, czy idea tego festiwalu jest równa Świnoujściu, wyjątkowemu miejscu, wyjątkowemu kurortowi o najwyższej klasie. To jest najlepsze miejsce na ziemi, prawda? Tu możemy tylko przytakiwać. A to, co dobre, to, co jest wysokiej klasy, jest właśnie markowe. Tak jest Świnoujście i taki jest Markowy Festiwal, na którym prezentujemy artystów i wydarzenia właśnie z markowe, te najlepsze. Trzeci, piąty sierpnia, Świnoujście. To trzy festiwalowe dni, w trakcie których odbędzie się dziewięć wydarzeń. Takie pobieżne, szybkie wyliczenia wskazały nam, że do Świnoujścia na ten czas zjedzie około stu pięćdziesięciu artystów. To będzie niemal piętnaście godzin programu. Kiedy to dzieliłem, to jest troszeczkę ponad tysiąc minut, więc to też <laughs> możemy w ten sposób zaprezentować. I też mój taki rachunek dosyć prosty wskazał, że przez te festiwalowe dni te wydarzenia będzie mogło obejrzeć niemal dwanaście tysięcy osób. To znaczy tyle mamy miejsc na festiwalowych widowniach. Część, znakomita część wydarzeń Markowego Festiwalu jest bezpłatna. To są te koncerty w Muszli, a także spotkania z artystami w ramach rozmów festiwalowych. Z kolei trzy koncerty w amfiteatrze są już biletowane. Bilety kosztują jedyne sześćdziesiąt złotych, a dla mieszkańców Świnoujścia, dla posiadaczy karty wyspiarza oraz karty seniora bilet kosztuje czterdzieści osiem złotych. Ja tutaj patrzę tylko, że jest jakiś problem z prądem.
Organizatorem Markowego Festiwalu jest miasto Świnoujście oraz Miejski Dom Kultury w Świnoujściu. Ten projekt jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Sponsorami Markowego Festiwalu są Port Szczecin Świnoujście oraz T T Line Green Ships. Proszę zobaczyć to listę naszych partnerów. Świnoujskie hotele, które aktywnie włączają się w organizację festiwalu. Hotel Cesarskie Ogrody, Hotel Trzy Wyspy, Hotel Hampton by Hilton, Hotel Gold, Interferie, Grupa Polski Holding Hotelowy, Ośrodek Sobótka, hotel czy kompleks Spa Afrodyta, Radisson Blu Resort w Świnoujściu i oczywiście Uzdrowisko Świnoujście. To są jakieś duchy ewidentnie tutaj.
Już teraz już jest, już jest, już, już jest wszystko. E, Szanowni Państwo, witam Państwa serdecznie. Tak jak wspomniał Pan Daniel, Daniel Źródlewski, to jest trzecia edycja Markowego Festiwalu, ale tak naprawdę w duchu tego Markowego Festiwalu już jesteśmy po raz ósmy, bo przecież e, przez pięć edycji był to Grechuta Festiwal, wspólnie organizowany z Fundacją Korowód z Krakowa, a teraz od trzech lat jako Markowy Festiwal istnieje to w Świnoujściu i cieszy się niegasnącą popularnością. Ja powiem tylko, że z Wydziału Promocji Turystyki i Sportu spłynęły do nas też informacje, że wielu turystów pytało się o terminy właśnie tego Markowego Festiwalu po to, żeby sobie urlopy dopasować do tych wydarzeń, które będą w Świnoujściu. I chyba to jest krzepiąca wiadomość, bo, bo zaczyna wyrastać na coraz bardziej popularny ten Markowy Festiwal w naszym kraju. Planujemy też w przyszłym roku, aby ten festiwal również mocniej przyciągnął tutaj turystów z wyspy Uznam, ale to jest jeszcze to, co jest w planach. Chcemy to w jakiś sposób jeszcze przedyskutować z artystami ze strony niemieckiej części wyspy, więc zobaczymy, jak to wszystko przejdzie. Ja natomiast powiem Państwu tak, patrząc na repertuar, który jest przygotowany tutaj przez panią dyrektor i jej współpracowników, to jest naprawdę fajne, dobre wydarzenie. Warto być na tych wydarzeniach, a patrząc na nazwiska, które będą tutaj, o których za chwilę powie pan Daniel Źródlewski, bo widzę, że już mu się tutaj włączyło wszystko z powrotem, to wierzę, że wyjdą Państwo bardzo, bardzo zadowoleni po wizycie czy w amfiteatrze, czy po spotkaniach autorskich, które będą na terenie naszego miasta. Ja mogę powiedzieć tylko tak, polecam z całego serca Markowy Festiwal w Świnoujściu. Dziękuję bardzo.
To w tej sztafecie informacyjnej teraz przyjmuję od pana prezydenta z powrotem tę pałeczkę i gnam dalej, a za chwileczkę wrócimy do pani dyrektor i pana prezydenta i jeszcze po prezentacji programu. No właśnie, te wielkie, wielkie nazwiska, o których pan prezydent wspomniał. Zaczynamy od rozmów festiwalowych. Nie do końca nowy, ale w innej formule cykl spotkań z artystami. Prowadzić je będzie Łukasz Maciejewski, znany dziennikarz, krytyk filmowy, recenzent. I on rozmawiać będzie w sali spotkań hotelu Radisson Blu ze znakomitym aktorem Robertem Więckiewiczem.
Ze znakomitą aktorką Sonią Bohosiewicz i równie znakomitą aktorką Renatą Dancewicz. To jest fantastyczny przykład, gdzie przy prezentacji artystów Markowego Festiwalu nie trzeba wcale <laughs> więcej mówić o tych artystach, bo są to twarze i nazwiska tak znane, że dopowiedzenie byłoby e, właściwie nie na miejscu. E, Trzy spotkania z artystami, trzy, myślę, że długie i esencjonalne, intensywne rozmowy, na które wstęp wolny bardzo, bardzo gorąco zapraszamy. Muszla koncertowa przy promenadzie. Miejsce niezwykłe, miejsce o fantastycznej atmosferze. I tutaj dwa popołudnia z muzyką i wyjątkowymi artystami. Podkreślam, na te wydarzenia w muszli koncertowej wstęp wolny, czyli są one niebiletowane. Wspomniana już przed chwilą Sonia Bohosiewicz w rozmowach z Łukaszem Maciejewskim opowiadać będzie pewnie o swoim artystycznym dossier aktorskim, ale pojawi się także w Świnoujściu w formacie muzycznym dziesięć sekretów Marilyn Monroe. Kiedy podglądałem i ten program, i płytę Soni Bohosiewicz, to dużo, dużo, dużo zaskoczeń. I gwarantuję, że każdy, kto się pojawi na tym koncercie, również temu ulegnie i będzie zaskoczony, jakie historie towarzyszyły tej wybitnej aktorce, w sumie aktorkom, bo to trzeba w ten sposób myśleć. Sonia Bohosiewicz opowie o legendzie, o wielkiej legendzie. Niezwykły koncert na podstawie płyty. Kolejnego dnia pojawi się Antek Sojka. Ta zbieżność nazwisk jest nieprzypadkowa. To syn tego Stanisława Sojki, który przez całe swoje życie zajmował się muzyką, ale od strony technicznej. Aż w pewnym momencie coś takie pstryk zaiskrzyło i przeszedł na drugą stronę. Jest już na swoim koncie, ma już dwie płyty. Zaprezentuje materiał z tej najnowszej właśnie na koncercie, podczas koncertu w muszli koncertowej w Świnoujściu. Ciekawy artysta, warto z pewnością poznać. Jak to niedaleko pada jabłko od jabłoni, tak? Się przekonamy, czy tak jest. Amfiteatr imienia Marka Grechuty. O ile muszla jest legendarna i niezwykła, to ten amfiteatr jest wprost ikoniczny. Miejsce, które gościło chyba, nie ma właściwie nazwiska artysty w Polsce, który by w Świnoujściu na tej scenie nie występował. No i teraz proszę zobaczyć, co się będzie tutaj działo. Na dzień dobry, Tre Voci. Tre Voci z włoskiego e, trzy głosy, trzech tenorów. Oni określają siebie mianem tenorów nowej generacji. Trzech wyjątkowych e, śpiewaków w bardzo intrygującym repertuarze. Oni odczarowują troszeczkę ten świat klasyki, świat opery, bo to będą nie tylko szlagiery operowe, operetkowe, ale także hity Muzyki popularnej, muzyka filmowa, wielkie muzyczne show w niesamowitym wykonaniu. Jeśli jesteście ciekawi albo niezdecydowani, polecam gdzieś w sieci zerknąć któreś z wykonań tych trzech panów. Wow, to naprawdę ciarki przychodzą i tym koncertem właściwie otwieramy Markowy Festiwal. No właśnie, zero zero siedem, James Bond. Wygooglałem, że Bond był na wyspie Uznam. Kilka lat temu w Zinnowitz, po niemieckiej stronie Uznamu, kręcono film i tam Pierce Brosnan, Brosnan się pojawił, paparazzi go przyłapali, są takie piękne zdjęcia, można je łatwo znaleźć. No i tym <laughs> razem po polskiej stronie wyspy Uznam w Świnoujściu James Bond, ale muzycznie, bo tak naprawdę jest to wyjątkowy koncert z piosenkami z filmów o Bondzie, które jak wiecie doskonale, jak tylko się pojawiały, też na pstryk, to już drugi raz się to pojawia, stawały się przebojami, a spójrzcie jakie wykonanie. Kasia Cerekwicka, Kasia Moś, Ania Rusowicz. Koncert prowadzić będzie Laura Łącz, Antek Smykiewicz, Sławek Uniatowski, Łukasz Zagrobelny. Całości towarzyszyć będzie orkiestra pod kierunkiem Tomasza Szymusia, doskonale zresztą znana świnoujskiej publiczności. Spotkanie z Bondem i z fantastyczną muzyką tylko na Markowym Festiwalu. Po raz drugi pojawi się w Świnoujściu Jacek Cygan. Kilka lat temu w koncercie jubileuszowym porwał praktycznie publiczność. To było fantastyczne widowisko, niezwykłe przeżycie i powraca do Świnoujścia z kolejnym koncertem, z innymi wykonawcami. Odnawiam duszę i piosenki Jacka Cygana, autora chyba wszystkich możliwych <laughs> przebojów muzycznych w Polsce. To jest niesamowite, ile ten człowiek tak naprawdę napisał piosenek, które mamy wszyscy w głowach. No właśnie, na scenie pojawi się on sam. Kto był na poprzednim koncercie, to wie, że Jacek Cygan także śpiewa. I pytanie, czy to się też powtórzy? Pewnie tak. Zofia Nowakowska, cudowna Beata Rybotycka, Joanna Trzepiecińska, Marcin Januszkiewicz, Krzysztof Kiliański, Krzysztof Kwiatkowski i Andrzej Poniedzielski w roli e, konferencjera. Nasze koncerty w amfiteatrze i w Muszli również, e, a propos konferencjera, prowadzić będzie Zygmunt Heiser. No i nie tylko muzyka, nie tylko rozmowy, ale także sztuki wizualne. E, W Galerii Sztuki Współczesnej Miejsce Sztuki czterdzieści cztery, wystawa malarstwa Julii Curyło, Panna Młoda, rozbierana lub nie przez swoich kawalerów. Bardzo ciekawy artystyczny projekt.
Z oryginalnym malarstwem gorąco polecam. Wystawa zostanie podczas festiwalu otwarta, później będzie w galerii przez dłuższy czas jeszcze dostępna. Szanowni Państwo, zachęcam do subskrybowania strony Markowego Festiwalu na Facebooku. Tam właśnie wszelkie waria, wszelkie informacje praktyczne, komunikaty, program i takie informacje podstawowe o festiwalu odnajdziecie także w serwisie internetowym Miejskiego Domu Kultury. No i co? Do zobaczenia w Świnoujściu na Markowym Festiwalu. Więc to była ta osławiona prezentacja. Panie prezydencie, oddajmy głos pani dyrektor Lidia Masłowska, dyrektor Miejskiego Domu Kultury w Świnoujściu.
Co nas czeka przez Co nas czeka przez te trzy dni festiwalowe? Mieliście Państwo okazję zobaczyć na y, prezentacji. Program staraliśmy się tak ułożyć, że mam nadzieję każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie. Y, ja szczególnie chciałabym zachęcić do udziału w rozmowach y, festiwalowych. Ja szczególnie chciałabym zachęcić do udziału w rozmowach festiwalowych, bo myślę, że to jest jedyna okazja, żeby można było wprost, bezpośrednio porozmawiać z Renatą Dancewicz, Robertem Więckiewiczem czy też Sonią Bohosiewicz. Wszystkie spotkania festiwalowe, na wszystkie spotkania festiwalowe jest oczywiście wstęp bezpłatny. Natomiast ceny biletów na wydarzenia w amfiteatrze staraliśmy się tak skalkulować, żeby nie były na za wysokim poziomie. I jeszcze raz przypomnę, cena biletu w amfiteatrze to kwota sześćdziesiąt złotych, z kartą wyspiarza czy też z kartą wyspiarza seniora zniżka dwudziestoprocentowa, czyli kwota czterdzieści osiem złotych. Jeszcze raz serdecznie zapraszam na wszystkie wydarzenia. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ja chciałem tutaj też podziękować za wsparcie i za patronat, bo jest wiele instytucji, które nas wsparło, ale patronatem Markowy Festiwal objął pan prezydent miasta Janusz Żmurkiewicz oraz marszałek województwa zachodniopomorskiego pan Olgierd Geblewicz. I z tego miejsca bardzo serdecznie myślę, że w imieniu organizatorów tu również dziękujemy.
Szanowni Państwo, informacje o Markowym Festiwalu można także odnaleźć na właściwie w przestrzeni całego miasta, czy to w ośrodkach kultury, Centrum Informacji Turystycznej, w wielu hotelach, restauracjach, kawiarniach. Są przepięknie wydane katalogi, foldery programowe, ulotki. Warto się zapoznać, jeśli ktoś jeszcze jest niezdecydowany, z opisami poszczególnych wydarzeń, więc gorąco zapraszamy wszystkich mieszkańców Świnoujścia i gości miasta i tych, którzy specjalnie do Świnoujścia przyjeżdżają, a wiemy nawet, że przypływają. Specjalnie rezerwują w marinie miejsce i do Świnoujścia przypływają drogą wodną, by uczestniczyć w tych wydarzeniach. Serdecznie dziękujemy. Do zobaczenia między trzecim a piątym sierpnia na trzecim Markowym Festiwalu. Prezydent, zastępca prezydenta Świnoujścia pan Paweł Sójka, Lidia Masłowska, dyrektor Miejskiego Domu Kultury w Świnoujściu. Dziękujemy za uwagę.